Witam Państwa serdecznie w Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Dziś przez te bramki przejdzie gość numer dwa miliony, na którego czeka bardzo atrakcyjna nagroda. Samsung Galaxy S trzy. Dla pozostałych odwiedzających w całym budynku ukryto różne niespodzianki. Ruszamy. Obok mnie stoi gość numer dwa miliony, który otrzymał od Centrum Nauki Kopernik oraz od sponsora technologicznego Samsung super nagrodę.
Zgadza się.
Widziałem na twojej twarzy zaskoczenie. Opowiedz coś o tej sytuacji, kiedy wchodzisz przez tą bramkę i nagle
Tak, zupełnie przypadkiem y, wyszło na to, że przepuściłem y, dziewczyny i wtedy y, nagle, ok- nagle za- za- zaczęło sypać się konfetti, tłumy fotoreporterów. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ale potem okazało się, że zostałem dwumilionowym uczestnikiem, y, turystą właśnie w Centrum Kopernika.
magiczna bariera dwóch milionów została dzisiaj przekroczona. Nie wszystkim udało się odnaleźć ukryte skarby, ale myślę, że ten największy, czyli wiedza, został odnaleziony przez wszystkich. Do zobaczenia.